W dzisiejszym świecie fotografii, kiedy wszystkie aparaty są czarne, nudne, często plastikowe, chyba że zapłacimy bardzo dużo pieniędzy, nagle pojawia się taka perełka. Przed Wami Nikon Z F C. Jest to przede wszystkim aparat, który jest hołdem dla Nikona F M dwa, czyli najbardziej kultowego nikonowskiego aparatu, ponieważ można powiedzieć, że jeśli się mocno nie przyjrzymy, to wygląda tak samo. I tutaj już się zaczynają takie pierwsze ciekawostki tej konstrukcji, ponieważ ma bardzo, ale to bardzo dużo odniesień właśnie do analogowych aparatów. Przede wszystkim wszystkie pokrętła, które się znajdują na górze, możemy sobie ustawiać czas, możemy sobie ustawiać I S O, kompensować ekspozycję. Wszystko się dzieje za pomocą pokręteł zaimplementowanych na górze. Co nie zmienia, że oczywiście możemy ustawić to na automat i aparat jest w stanie sam nam wszystko mierzyć i ustawiać tak, żeby było dobrze, ale w tym nie ma żadnej zabawy. Takie odniesienie do analogowości jest tutaj rzeczą genialną. Czyli to jest taka F M dwa, która w środku ma serce zaawansowanego bezlusterkowca. I teraz przejdźmy może właśnie do tego środka, porozmawiamy sobie o tym, co się znajduje wewnątrz, a potem przejdziemy docelowo do obrazka. Co też jest bardzo ważną rzeczą. Dostałem ten aparat na testy od Interfoto, a co jest jeszcze ważniejszą rzeczą, Interfoto właśnie robi konkurs, w którym główną nagrodą jest właśnie taki aparat z obiektywem TTArtisan trzydzieści pięć ze światłem jeden osiem. Konkretna metalowa konstrukcja jeden osiem, światło robi naprawdę super piękną separację obrazu. No i formalnie, jak sami widzicie, ten obiektyw totalnie stylistycznie pasuje do takiego, można powiedzieć, starego stylizowanego body, także jest to zestaw absolutnie idealny. Jest to konkurs fotograficzny, gdzie musicie w formie fotografii odpowiedzieć na zagadnienie moment. Wszystkie zasady, terminy, tematyka, wszystko będzie w opisie filmu, także śmiało zajrzyjcie. Myślę, że warto dla takiej konstrukcji, szczególnie z tym obiektywem. Konkurencja pewnie będzie niemała, ale myślę, że jest to realnie do wygrania. Z tego co wiem, zgłoszenia są do dwudziestego ósmego lutego. Wracając do aparatu. Czyli tak, jeśli chodzi o samą konstrukcję wewnątrz, mamy tutaj matrycę A P S C, czyli niepełną klatkę, odrobinę mniejszą, o rozdzielczości dwadzieścia przecinek dziewięć megapiksela, czyli jest całkiem dobrze. I jest to dokładnie taki sam sensor jak w Nikonie Z pięćdziesiąt, czyli nie jest to najnowsza konstrukcja, co nie zmienia, że została wieloma opiniami potwierdzona jako naprawdę bardzo porządna i szybka konstrukcja pod względem sensora. No i oczywiście nie jest to jakiś demon prędkości, ale co jest ważne w tej matrycy, naprawdę bardzo, bardzo dobrze sobie radzi z wysokimi I S O i ta ziarnistość jest bardzo, można powiedzieć, mało cyfrowa, daje taki lekko analogowy vibe, co jest wielkim plusem, jeśli chodzi o właśnie cały styl aparatu i właśnie to takie lekko organiczne I S O, co daje naprawdę bardzo fajne, klimatyczne, można powiedzieć, przełożenie na całokształt tej konstrukcji. Co jest tutaj bardzo fajną rzeczą, mamy w pełni oryginalny ekran L C D, czyli możemy sobie w sposób vlogerski na nim pracować, co też jest dosyć dużym, e, dużym ułatwieniem. I też istotną sprawą jest to, w sprawie vlogerstwa, że Nagrywamy tutaj wideo i to wideo w cztery K z niewielkim kropem, także implementacja do takiego stylizowanego starego aparatu dobrej jakości wideo jest naprawdę super rzeczą. Oczywiście nie jest to aparat stworzony stricte pod wideo, także nie ma co oczekiwać jakichś niesamowitych kosmicznych jakości, co nie zmienia faktu, że jest to nieporównywalne do jakiegokolwiek telefonu komórkowego czy też jakiegoś takiego małego kompakciku. Mamy tutaj wszelkiego rodzaju takie usprawnienia jak detekcja oczu i u ludzi, i u zwierząt i sprawdzałem to, działało naprawdę bardzo dobrze, bardzo szybko sobie radziło z tą detekcją i podążaniem za konkretną postacią, czy też konkretnym okiem konkretnej postaci. Troszkę żałuję, że nie ma tutaj na tylnym panelu joysticka. Trochę się przyzwyczaiłem po prostu do konstrukcji, które mają ten joystick, ale dzięki krzyżakowi jesteśmy w stanie sobie bez problemu wszystko przeklikać. Menu, jak to menu w Nikonie, moim zdaniem jest dosyć przejrzyste i oczywiste, w przeciwieństwie na przykład do Sony, gdzie trzeba się mocno nagrzebać. Tutaj jednak to jest znacznie łatwiejsze po prostu w obsłudze. Czego jeszcze nie powiedziałem o ekranie, ekran jest dotykowy, więc jest to też w pewnym stopniu usprawnienie. I mamy tutaj całkiem spory, dosyć jasny elektroniczny wizjer, co też w bardzo fajny sposób może nam uanalogowić całą sytuację. Jeśli zamkniemy sobie ekran i patrzymy tylko i wyłącznie przez wizjer, to możemy udawać, że mamy analogowy aparat i dopiero podejrzeć swoje wyniki, kiedy już wrzucamy bezpośrednio kartę do komputera. Te wszystkie odniesienia właśnie do analogowej konstrukcji, do F M dwa, wszystkie pokrętła, wszystkie takie delikatne akcenciki, imitacja skóry, to wszystko tworzy ten aparat jednym z najładniejszych aparatów fotograficznych, współczesnych, cyfrowych, bez lusterkowców, jakie w ogóle istnieją moim zdaniem. A jeśli chodzi o wnętrze, to nie jest absolutnie jakiś top profesjonalny segment, jaki istnieje, ale właśnie vlogersko, podróżniczo, pejzażowo, typowo streetowo i designersko jest to naprawdę super konstrukcja. Ale oczywiście wygląd wyglądem, to jak to się sprawuje, to swoją drogą, ale przede wszystkim ostatecznie zostajemy z obrazkiem. I jeśli chodzi o ten obrazek, dzięki właśnie temu, że mam tutaj też demonstracyjny egzemplarz T T Artisan trzydzieści pięć milimetrów jeden osiem, to szkiełko na tym body sprawdza się po prostu jak marzenie. Jest bardzo szybkie i szczerze mówiąc w ogóle to jest mój pierwszy kontakt z T T Artisanowskim obiektywem z autofokusem i szczerze jestem zdziwiony, jak on sprawnie i szybko tutaj działa. Czego jeszcze nie powiedziałem właśnie w sprawie autofokusa. W body jest autofokus oparty i na kontraście, i na detekcji fazy, co nam przyspiesza całą sytuację, dzięki czemu znacznie szybciej i precyzyjniej reaguje na próby wyostrzenia. Wracając do szkła. Małe, lekkie, super jasne, całe metalowe, oczywiście z pinami przekazującymi właśnie te dane autofokusa. Naprawdę bardzo, bardzo konkretny kawałek metalu. A jeśli chodzi o takie optyczne rysowanie tym szkłem, byłem serio oczarowany. Brzegi kadru bardzo dobrze się trzymają, ale centrum kadru jest naprawdę bardzo tonalnie delikatne, szczególnie jeśli robimy portrety, to szkiełko się sprawdzi naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Ale oczywiście oprócz portretu wszelkiego rodzaju pejzaże, wszelkiego rodzaju sytuacje, czy miejskie, czy takie podróżnicze, świetnie się sprawdzą na tym szkiełku. Ostatecznie, jeśli chodzi o sam obrazek wychodzący z tego body, jest tutaj bardzo nikonowsko. Jest bardzo miękko, nie mówię tutaj o desaturacji, tylko o właśnie takiej przyjemnej Odrobinę bym powiedział żółtawo-zielonkawej miękkości tych obrazów. Wiecie, o co chodzi, Nikony właśnie, właśnie w ten sposób pracują, co jest bardzo fajne właśnie do fotografii bardziej takiej naturalnej, bardziej przyrodniczej, ale nie każdemu to pasuje w wypadku jakichś takich bardziej chłodnych, architektonicznych sytuacji. Mi osobiście to nie przeszkadza, ale słyszałem opinię, gdzie właśnie przy takiej bardziej chłodnej, technicznej fotografii niekoniecznie ludzie lubią ten typ rysowania właśnie matrycy. Ale Nikon się właśnie tym charakteryzuje. Nieważne, czy w wypadku mniejszych A P S C, czy pełnych klatek, ma jakąś taką odrobinę cieplejszą charakterystykę. Ostatecznie obrazek jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemny, bardzo pojemny. Jeśli chodzi o rawy, spokojnie można wyciągać tam z cieni i ze świateł bardzo dużo. Mimo tego, że to jest A P S C, to naprawdę świetnie sobie radzi z postprodukcją. Ale jeśli robilibyśmy zdjęcia nawet w J P G-ach, też charakterystyczne, właśnie takie lekko ocieplone J P G wychodzące z Nikona są naprawdę bardzo, bardzo satysfakcjonujące. Nie poleciłbym tego aparatu profesjonalistom, którzy wymagają jak najwyższych rozdzielczości, którzy wymagają jak najlepszej jakości do dużych powiększeń. Nie poleciłbym tego aparatu, jeśli jesteście skupieni tylko i wyłącznie na wideo, ale jeśli zajmujecie się fotografią dla przyjemności, jeśli fotografujecie przyrodę, jeśli traktujecie fotografię jako właśnie taki notatnik życia, jeśli zależy Wam właśnie na takiej stylistyce, która jest super retro, to może być to sprzęt idealny dla Was. I jeszcze raz zapraszam do konkursu organizowanego przez Interfoto. Myślę, że super warto wysłać jakieś zgłoszenie. Na pewno macie takie zdjęcia, a jeśli nie macie, to na pewno możecie je dorobić i wysłać. Nawet gdyby to nie miał być aparat, że tak powiem, waszego pierwszego wyboru i zajmujecie się bardziej profesjonalnie fotografią, to myślę, że posiadanie czegoś takiego w swoim arsenale jest naprawdę super sprawą. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tej konstrukcji, czy właśnie takie retro odniesienia do współczesnej technologii mają dla Was sens, czy to jest jakiś przeżytek. A ja dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku Laboratorium Fotografii.